Witam wszystkich z tej strony Tula i przed Wami Rayman Raving Rabbids. I cóż, przed nami kolejny już piąty dzień naszych zmagań i naszego dzielnego Raymana. Więc zaczynamy od pierwszej rundy. Cóż tutaj będzie? Powiem szczerze, że um, nie wiem. Boże, co to jest? Aha. A, to jest na pamięć. Muszę powtarzać. Okej. O. Mhm. Okej. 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 Dobra. Dobra, czterdzieści punktów już mamy. Coraz szybciej, widzicie? Dobrze, już przyszliśmy. Już nie pamiętam, <laughs> powiem szczerze. Boże. Tak, raz, dwa, trzy. Tak, raz, dwa. Aha. No, dobra. <laughs> Ale czterdzieści punktów mamy, także się udało. Okej, super. Tak. Rayman ma dobrą pamięć. <laughs> Dobrze, teraz runda druga. Fajnie wygląda, co? Ten gotycki. Tak, czterysta punktów tutaj mam. A, to musimy ten. Łopatą. Pam, pam. Były te... Boże, jak to... Aha! Ja muszę tak centralnie najechać. Gra z krecikami. Myślę, że... Coś nie mogę tam z tyłu trafić. Ło, aha, czyli jak nie trafię, to mi odejmuje. Kurczę, nie spojrzałam, ile ja punktów potrzebuję. Jezus, ty zezolo.
Tak. Po ziemi daj sobie. A co się będziesz? Nie wiem, ile punktów, serio, nie mam pojęcia. Pewnie nie zrobię tego, bo bardzo lamię. Tak, w ziemię jeszcze traf, spoko, a co? No. Jest! Udało się! Nie wiem, czy to nawet nie było czterysta punktów, także miałam równe czterysta punktów, <laughs> także trochę fuksem, szczerze powiedziawszy. Bo tą łopatą jakoś tak trzeba było bardzo daleko wycelować. <laughs> Dlatego. Tak będę mówić. O to chodziło właśnie. Dlatego tak mi poszło. Ważne, że się udało. Dobrze, trzecia runda teraz przed nami. Cóż tutaj mamy? Minuta trzydzieści. A, to jest fajna runda. Super, tylko... Ym... Czym ja chodzę? Czym ja chodzę? Aha. Kurczę, nie, ja muszę popatrzeć, bo nie wiem, o co chodziło. Jak tu się chodzi w ogóle? Hmm. Kontrol. Hmm. Czemu on nie chodzi? Powiedzcie mi. No dobra, to wiem, że jak się obróci, to ja muszę wciskać, ale jak ja mam iść do przodu? Ani tak, ani... O! O, masakra. Ej, czym to ja mam iść do przodu? No nie ogarniam. To jest taka fajna runda. Czekajcie. Keyboard. Hmm. No to dlaczego on nie idzie? <gasps> Idzie. Ale no... Czemu już się zatrzymał? No, biegnij. A, wiem, o co chodzi. Ja muszę na przemian kontrolami. Ja mówię, wciskam ten kontrol, a to na przemian. Boże, nie zajarzyłam. A, ale fajna. <laughs> To jest raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. A, kurde. Pomyliły mi się te. Ach, masakra, masakra. Ale dobra. Już teraz wiem, o co chodzi. Przepraszam was za, za to nieogarnięcie. Ale już teraz pójdzie nam dobrze. Okej.
Ach! Dobra. Dawaj. Dobra. <laughs> Fajne. Mówię, jak byłam mała, to się bawiłam w to. No kurczę, jeszcze nie uda nam się. No. Jeszcze się nie... <laughs> Tak blisko! Nie wiem, czy ja mam na to jakiś czas określony. Mam nadzieję, że nie. Jest, udało się. W końcu, masakra. Cóż teraz? O, teraz moja ulubiona runda w końcu. Się odprężę, że tak powiem. Ciekawe, jaka będzie piosenka tym razem. O! Jest takie tropikalne. La Bamba! Boże. Aż z tej radości mi się pomyliły przyciski. Fajna nuta. Stara jak świat. Fajna nutka. A! Co wy tak szybko? No tak, szybciej, szybciej. Na szczęście jest w rytmie, więc nie ma źle. Te rundy są fajne, proste. Fakt, że pod koniec, owszem, są już trudne, ale tak jak teraz jeszcze nie jest źle.
Jeszcze nutka fajna. Już nam się udało, bo siedemset pięćdziesiąt punktów. O Boże, ja tu się... Boże święty, co ty robisz? <laughs> Ja tu się zagadałam, a tutaj lecą króliki. Jak już raz się tak, wiecie, pomyli, to już się gubi rytm. No, tu jak przyspieszył na końcu. Dobra, udało się. Fajna nutka. Tak. Jej! Co odblokowaliśmy? Piosenkę nową. Tak, bo ostatnio był strój ten, co mamy. Podoba mi się. Także na razie zostanie. Nie będziemy zmieniać. No i cóż, ostatnia runda. Mam nadzieję, że nam się uda. O, cmentarz. No. Aha, Boże. Zapominam o tym przeładowywaniu. No tak mroczno. Ten królik tam. Czemu on taki jest, że ja go nie mogę trafić? Kurczę. Pewno go i tak chyba będę musiała zabić. Tak, tak mi się wydaje. Zobaczymy. No. W jakichś takich kaskach, kurde. Aha, no bo chyba pod ziemią, tak? Są tu. Tam bym chciała trafić. Dało się? Chyba tak. O Boże, jeszcze tych mi tu brakuje. Ach, nie lubię ich. A, ja mogę rozwalić. Super. Dobra. Jeszcze żyjesz. Okej. Co on teraz poleci? Tamten z tymi czerwonymi oczami mnie intryguje. O co z nim chodzi? Bo powiem szczerze, że kompletnie nie pamiętam. O, tamten. Czemu ja w niego nie, nie mogę go zabić? Piłkę. No, ja chcę tamtego królika. O, tamtego. Czemu nie mogę w niego trafić? Znaczy trafić mogę, tylko czemu nie mogę go zabić? To jest pytanie. Teraz by on się gdzieś tutaj przydał. Jezu, co to leci? Te wstręciuchy. Nie lubię. Nie będziecie się mieć za czym chować. A co? Nie!
Aha, już ich nie ma, okej. Superman! Ej! Czy ja ciebie kiedyś zabiję? Chyba nie. No patrzcie, jaki zes! Omk! O, udało się. Masakra, po prostu masakra. A wy co tutaj urwaliście się? Skąd wyście się urwały? Z wody? Na cmentarzu? O, widzicie. No. O, ja chcę tego królika, ja chcę tego królika. <gasps> O Boże, ja się na tym króliku skupiłam, a tu lata jakiś... coś. Ja chcę tego. Dlaczego ja go nie mogę zabić? Cholerka. No patrzcie, no. Nie, no nie da rady. Boże! Gdzie ty mi tu przed samym monitorem wyskoczyłeś? Y? Jezu, jakiś z takim obrotowym. Jesteśmy w jakichś lochach, kurczę, czy gdzieś. Mm. No! Tam był ten z różowymi oczami. No patrzcie. Nie idzie go zabić. Dlaczego? Aha. No! Psz, nie, tego nie, bo to mi... To jest łatwo, nie? Trafić. Tak specjalnie robię. Headshot. O, jaka nutka. A widzicie? Kurde, a gdzie ten z tymi różowymi oczami? Ja chcę go zabić. A nie mogę. Albo on, jego się nie da, albo jestem taka sierota, no. Tak, ja tu królikiem... A, widzicie. Czyli o, o to chodzi. O!
Masakra. A, okej, bo to jest jednorazowe, to sobie wzięłam. Tak mi bardzo ułatwiło, naprawdę. Już jest to normalne, okej. Bo wiecie co było? Naraz wszystkie te mi traciło. Taki był niby spory cios, ale wszystkie te przepychaczki naraz zabierało. Okej, no. Chyba nie ma sensu, żebym ja w niego... O właśnie, bo to chyba po prostu musi ta rakieta w niego strzelić. Ja go chyba nie zabiję. Tak mi się wydaje. Bo niepotrzebnie się trudziłam <laughs> wcześniej. Zabiłam go? Chyba jeszcze nie. O ty, ty niby tam sobie idziesz, a ty tu skaczesz na mnie, cwaniaczku. No. To już tak muszę w ciebie, czy... A nie. Jest rakieta. Mhm, mhm. No, udało się. Pff, mamy naszego stworka. Super. Jej. Tak, udało się. Jej. Więc kolejne pięć rund za nami. Nasz dzielny Rayman dobrze się spisał. Tak. Ale niestety wielki królik znowu wrzuca nas do lochu. Dostaniemy kolejną przepychaczkę, tak. Ale to już jedna więcej do wolności. <laughs> Także no, zapisuję. I cóż, będę się z wami żegnać. Nie będziemy na razie wchodzić, bo, bo ten ptaszek niestety nam zrobi niespodziankę, jak zawsze. Więc poczekamy, aż będzie troszeczkę więcej tych przepychaczek. I cóż, no przepraszam za tą <laughs> rundę e, z tym raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy, bo kurczę, nie ogarnęłam tego sterowania, że to trzeba na zmianę tym kontrolem. Ja tu wciskałam kontrolę, to na zmianę trzeba było lewy, prawy. No nic, nieważne. W każdym razie mnie właśnie e, ta runda najbardziej się podobała. Ta raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Śmieszna. Przypomniało mi e, zabawy z, wiecie, z, jak byłam z dzieciństwa. Także, także ta mi się najbardziej podobała. Piszcie, które wam się podobały. Jeśli się podobał ogólnie odcinek, zostawcie łapkę w górę. I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku z Raymanem. Pa, pa!